Tu wisi jakaś larwa pieprzona.
Taki plastik.
Taki plastik, fantastik, no. Zbieramy maliny, bo mamy ich całe mnóstwo. O Boże, to jest takie wielkie.
To jest takie wielkie.
Co moja sierotko Marysiu, moja kochana, moja bido. W późniejszych filmach się dowiecie, dlaczego bida, bo to dzisiaj tylko nagrywam, a dzisiaj nagrywam i właśnie montujemy razem z Radosławem filmy. Radosław do siebie, ja do siebie. A nagrywam, żeby wam teraz pokazać dzisiaj, to w dzisiejszy film wpuszczę lody Magnum pistacjowe. Czy ktoś zna te lody? Radosław, ty je kiedyś widziałeś prędzej, czy nie?
Pistacjowe przesiedliśmy już.
Mhm. Pistacjowe z Magnum?
No.
Ja pierwsze chyba widzę, tak mi się wydaje, naprawdę. Także mam nadzieję, że będzie dobre. Idę dalej montować film. Zobaczcie, jaką ogólnie tak na szybko mamy piękną niedzielę. I mało tego, kwitnie nam magnolia znowu. Patrzcie.
Oszustwo.
Why?
One powinny być zielone w środku. To jest zielone?
Nie wiem, czy tylko w środku nie jest. Oka.
No nie, jest pistacja tutaj.
O, pistacja jedna na 5000 orzeszków. No dobra, smacznego. Aha, no dokończmy. Kwitnie mi magnolia. Zobaczcie, nam po raz drugi wcześniej w tym roku. Jej! No, moi drodzy, zobaczcie, co tutaj Radosław zakupił. Także zamówił Radosław Ninja model AF500 UK. To jest u nas napisane, no? AF500 UK. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno dam Wam znać. Co prawda nasz piekarnik jest bardzo dobry, nie? Bardzo szybko gotuje, no ale jeśli może Radosław Radek dużo je takiego mięsa i takich rzeczy, jeśli może mieć kurczaka w 20 minut, a nie w godzinkę, czy tam w 2 godziny, zależy od kurczaka.
Tak, ale
Boże, to jest takie wielkie.
to jest takie wielkie.
O, ale to jest olbrzymie. <laughs> No nie wiem, moja znajoma ma taką dwukomorową i ma właśnie taką i powiedziała, że tą, jeżeli by miała znowu kupować, no obviously, wiecie, obviously. Oczywiście kupiła tą z tego względu, że na przykład nie mogła czegoś tam dużego gotować w jednej komorze, dlatego kupiła taką, ale to jest wielkie. To nawet się nie zmieści koło ekspresu do kawy.
Zmieści się.
Tutaj tego nie chcę mieć tego wiecznie na widoku.
Tu się zmieści.
Kurde, wiesz co, myślałam, że to będzie ładnie, tak bardziej jakoś tak wyglądało, no stylowo.
Stylowo.
A to takie...
Taki plastik.
Taki plastik, fantastik, no. Gdzieś tam czytałam, że niektóre właśnie, jak to się nazywają? Airfryer, jak to powiedzieć po polsku?
No air fryer.
Plastik taki, nie?
No.
Że niektóre są rakotwórcze, ale to ponoć nie ma tego tefalu całego i tych wszystkich innych rzeczy, to jest po prostu pokryte czymś tam. No damy Wam znać na pewno, już się kurczak marynuje na jutro, tak? <laughs>
No co się może zrobić?
To jest właśnie w tym i każdy co narzekał, jeżeli ktoś narzekał, to właśnie mówi, że trzeba wyciągnąć dwie, no i właśnie, że się slajduje, widzisz?
No bo jest na szkłem.
Ale nie, spoko, ale spoko, fajnie. Tak jak widzicie, macie tutaj różne formy. Mega crisp, czyli chrupiące, air fry, czyli
Czy pieczenie na powietrzu. Beztłuszczowe.
roast, bake, odgrzewanie, dehydrate, czyli na przykład jakbyśmy sobie chcieli jakieś owoce robić i proof, czyli do ciasta, to jest nowa funkcja właśnie do ciasta.
No okej.
I co jest, ja już oglądałam tyle na TikToku i to jeszcze Wam co powiem, jest fajne, że cały czas możecie sobie gotować, jeżeli tutaj na przykład nastawicie ziemniaczki, a tutaj macie owoce, boże, warzywa i chcecie później albo deser, cokolwiek, to możecie po prostu tutaj nastawić czas, tutaj nastawić czas i robicie sync, że one się w tym samym czasie skończą się gotować.
Folio. No nie, tu jest tak.
Nie, to jakiś plastik tak jest. Także no co, no damy Wam znać na pewno, jak to działa. Dajcie znać, jeśli Wy macie i jeśli używacie, no bo ciekawa jestem. Także zobaczymy.
Dobra, jakbym chciał, jak chcę na przykład tutaj frytki, a tutaj kurczaka, to co robię?
Mówią, że musimy umyć. To nastawiasz tak o, zone 1, czyli masz tu, naciskasz i teraz sobie ustawiasz temperaturę, czyli kurczak, a czekaj, dajmy na to roast, tak?
No.
No nie wiem, jak to zrobić teraz.
Tu chyba.
Musimy poszukać. Tak, roast i tu macie temperaturę wtedy. I tutaj macie minuty. I teraz sobie ustawiacie na... Nie, ja tak o mówię, z tego co widziałam na TikToku, nie?
No. A zona drugą.
I teraz ustawiacie zonę drugą i tutaj dajmy na to mamy... Coś pieczemy, tak? No to dajemy sobie na chipsy.
Chipsy, no. No, no frytki.
No to też roast będzie, nie?
No.
I tutaj dajemy na to 15 minut, 190 i robimy...
To daj inny czas, żeby na przykład, bo ja chcę zobaczyć, jak ten sync działa.
No tak. No i dajesz sync i dajesz start.
Start.
I widzicie? Tutaj już się 20 minut grzeje, to na razie jest na holdzie, a nie jest takie głośne. Z tyłu wieje, także z tyłu trzeba będzie zostawiać gdzieś miejsce.
Nie jest.
I to jest na holdzie. I jak to dojdzie do tego czasu, no to wtedy to się włączy. I razem się skończą.
A to się od razu wkłada, czy?
Tak, tak, wkładasz, no bo ten jeden nie grzeje.
A.
Możesz otworzyć. Tu ciepło, a tu?
Zimno.
No. No super, no zobaczymy. Tak jak mówię, znajoma właśnie, która też sprzedaje Thermomixa, powiedziała, że sam Thermomix to miazga, ale z Ninją to już zupełnie mistrzostwo. Także damy znać, damy znać. Oczywiście nie zastąpi nam to normalnego jedzenia, bo mi się to kojarzy bardziej z takimi jakimiś fast foodami albo pierdołami. Wyłączmy to, no bo po co nam to? No, dam znać, no ale za wielkie to jest. Myślałam, że będzie mniejsze.
Myślałam, że będzie mniejszy. Mam nadzieję, Radosław, że będziemy używać.
No i możesz frytki zrobić teraz.
Frytki! A co ty będziesz jadł frytki?
Jak z tego, to chcę spróbować.
Chcesz sprzedać frytki. No też fajniejsza opcja. Ostatnio Radek robił frytki w domu. Ja ale olejem waliło w całym domu przez 3 dni. Do tej pory wali. Dobra, no to zrobimy frytki. Już zakupiłam też na Amazonie takie papierowe wkłady. Co prawda można normalnego papieru zużyć, ale dobra, zrobimy frytki. Jeśli chcę frytki, to będą frytki. Czemu nie? O matko. Wreszcie jest słońce. Zobaczcie, jaka u nas trawa zarośnięta, no bo ostatnio cały czas lało, nie było kiedy, dopiero słońce wyszło. A jest 18:52, gdzieś tak od 18 mogłabym powiedzieć, że świeci. Także siedzę, książka w dłoni i zabieram się. Jestem taka zła na siebie, bo zamieniłam się na zmianę i jutro idę na rano. A tak bym jeszcze, wiecie, się zrelaksowała długo w ogrodzie. Jeżeli będzie słońce, tak można śmiało do 9 posiedzieć, a chciałabym paznokcie zrobić. No, a że muszę iść na rano, no to troszeczkę będę musiała wszystko prędzej skończyć. Ale damy radę. Biorę się za czytanie, a fajna książka nawet w miarę muszę przeczytać, bo to jest od znajomej, także przeczytam i oddam. Dzisiaj uruchomiłam swojego Kindla znowu i tak jak mówiłam, po przeczytaniu książek będę sobie kindlować. <laughs> W ogóle Lunę czesałam, jak widzicie. Zostawiamy zawsze sierść na takie 2 dni, no a później już wybieramy. Jak ptaszki nie zabierają, to wybieramy. Zbieramy maliny, bo mamy ich całe mnóstwo, także będę robiła, przynajmniej pewnie pojemy, ale zrobimy nalewkę. Ale zobaczcie, pierwszy raz wreszcie czerwona porzeczka się odezwała. Mamy dosyć...
To nie czerwona, to jest żółta.
Żółta porzeczka się odezwała, mamy dosyć dużo kisi, znaczy dużo, wiecie, w zeszłym roku była jedna, w tym mamy chyba z 8. Także dobrze, ale <laughs> zobaczcie, co się dzieje. Jaka zżarta! Pierwszy raz, nie, Radzio? I już Wam pokazuję, gdzieś widziałam tutaj winowajcę. Zaraz zobaczę w internecie, co to jest. Patrzcie, widzicie, zwisa tu. Tu o, wisi jakaś larwa pieprzona. Także mam nadzieję, że jakoś ją zlikwidujemy, aczkolwiek no co teraz będziemy pryskać, jak już owoce są? No masakra. Tak czekaliśmy, czekaliśmy, doczekaliśmy się i jakaś też się doczekała. No patrzcie, no wyżarte, szkielety tylko. Szok. Widzicie tutaj? Tutaj jest końcówka liścia i jest ich raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 chyba. No po prostu masakra. Zobaczcie, w ogóle jestem w bardzo wielkim, wielkim szoku, co jest tutaj na ziemniakach. Radek ostatnio robił frytki. Takie kupił, bo mówi, że nie miał zupełnie czasu, także kupił takie frytki. Frytki. Nawet nie wiem gdzie, ale fajnie, dobrze niby wyglądają. Low in sugar, low in fat. Zaraz zobaczymy, jaki tu jest skład. Aha, Tesco. Nie wiem, nie widzę skąd. Gdzie kupowałeś te frytki?
Sainsbury's. Kami, czekajcie, zobaczmy skład. Czy to jest faktycznie sam ziemniak, czy tu jest jeszcze coś? Aha, no to widzimy. Ziemniaki, olej od razu, potato starch, rice flour, pea flour, Radek. Dużo tu jest rice flour, mąka ryżowa, mąka groszkowa. No ale dobra, mniejsza z tym. Co chciałam pokazać, to zobaczcie, w piekarniku pierw nagrzać, nas się od razu nagrzewa, to także tutaj nie ma problemu. I robić 20-25 minut, a w airfryerze 10-12 minut. Także to skraca czas o połowę i tutaj też o to chodzi, wiecie, chodzi nam o energię, także już go wymyłam, już go wysuszyłam. Na razie dałam taki zwykły papier. Powiedzieli, żeby zawsze coś, z tego co oglądałam, żeby zawsze załadować, bo po prostu, żeby się ten papier nam nie palił. Zobaczcie, one są normalnie ze skórką, także zaraz zrobimy. Zobaczymy. No, trochę się nazbierało, powiem Wam. Trochę się nazbierało, a są przepyszne i słodziutkie. Dobra, minęło 12 minut i frytki. Radek mówi, że są chrupkie.
Tak.
Ale zobaczcie, no, normalnie przysmażone. 12 minut, a nie 25 w piekarniku. No, normalnie w szoku jestem. No, zobaczymy. Będę Wam dawała znać na pewno co i jak. Powiem Wam, że spróbowałam i naprawdę, naprawdę smaczne. I bez smrodu. No i proszę, zobaczcie, akurat przyszły mi teraz te foremki takie wzięliśmy, ale tak naprawdę patrząc na papier to jest to zupełnie zbędne. Przypuszczam, że tańsze. Na Amazonie za 50 i 50 chyba, tak? Zapłacił 17 funtów. Bardzo dużo moim zdaniem. Bardzo dużo, jak można mieć zwykły papier i sobie z papieru to zrobić. Także no troszeczkę tutaj nieprzemyślane to zostało wczoraj. Jest, moi drodzy, pierwsza w nocy. My jesteśmy po pracy z Lunką. A że dzisiaj był taki piękny dzień, to szkoda po prostu z niego nie skorzystać i jeszcze wieczorem nie posiedzieć. Jest cały czas 19 stopni. Ja już jestem wykąpana i gotowa do łóżka. Ale chwileczkę posiedzę. Czy pewnie dłużej niż chwileczkę. <laughs> Ale przyjemnie.
Where are you? Where are you?